Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Age of History 2. I dzisiaj będziemy się zajmować już raczej kolejnym podbojem Brazylii. A jak nie Brazylii, to dobijemy Kanadę i chyba najpierw tym się zajmę. A w tym czasie wezmę skądś moją armię. Gdzie moja armia? Cała? Tu? Nie ma. A, tu mam obstawioną granicę. Tu nie ma obstawionej granicy, a mam... A, to nie jest moja armia. No dobra. To nie jest moje, to nie jest moje. To też nie są moje armie. Gdzie jest cała moja armia? Tu nie ma mojej armii. Jakim cudem ja nie mam nigdzie armii? Dobra. Grunt, że się lubimy. A, z Kanadą jeszcze dwie tury rozejmu. Już, koniec, skończyło się. Papa. Co to jest? Nie wiem, ale nie przyjmuję. Dobra. I się wbijamy od razu. Okej. Siedzi. No, wszystko raczej się uda, nie? Poprawimy też. No dobra. Niech będzie tak, rozłożę tą armię. Zaraz w Ottawie będziemy. No. I się skończy tak naprawdę wojna. Jedna z osób mi pod jednym ze starszych już w sumie filmów, tych dawniej wrzuconych, chyba drugim, jeśli się nie mylę, filmem z Age'a, napisała o ekonomii. O rozwijaniu ekonomii. Tak, wiem, że można tutaj w ustawieniach sobie podwyższyć inwestycje, ile się tam chce. Ale ja nie lubię tego typu gry. Nigdy mi się nie podobała. No ale jak będziecie chcieli, to nagram z tym. Nigdy jakoś nie preferowałem po prostu tego typu rozwoju państwa.
No ale dobra, jak będziecie już bardzo chcieli, to zagram w ten sposób. A jak na razie ile to tamtej Kanady zostało? Prawie nic. No. Z 19% nam teraz po zajęciu Ottawy przeskoczy na 30. <clears throat> Jak zajmiemy resztę ważnych prowincji, to nam przeskoczy na 50 zaraz. No właśnie. Coś takiego. Okej, jeszcze jedną turę poczekamy. Teraz się wbijamy w każde możliwe miejsce. Poza tymi na górze. Tu połowa, tu połowa. No czego ci moi sojusznicy wszystkiemu wypowiadają wojnę? No, sami sobie walczcie. Dobra, 30 tysięcy mi przestawisz tutaj migusiem. Okej. Port postawimy za 31 tysięcy. Okej. Dobra. Już tak naprawdę koniec wojny. Już przegrali. Jeszcze oczywiście mają jakieś malutkie prowincje, będą mieli w innym w ogóle miejscu niż by się można spodziewać. Cofamy. No. Dobra, wszystko mi tutaj przenieś. Tutaj do Sydney możecie mi to przenieść wszystko.
No i bierzemy rozmowy pokojowe, tak. Tu. No. 50 kilka prowincji, nie? Dostaliśmy. No. No ale dobra, zawsze coś, nie? U was poproszę port. Tak, to tutaj wszystko niech wleci. Tutaj jest po 30 tysięcy, to nie ma po co. 30. I reszta tu. O Boże. Dobra. 4. 4. 7. No. Tak można. Grunt, żeby było. W ogóle ta Brazylia, z którą wygrałem i której zabrałem dużą część ziem tutaj, jak widać. Stolicę. A nie, nie no tak, stolicę. No. I oni mnie lubią. To głupie trochę, ale dobrze. Niech będzie, ja też ich bardzo lubię. Tutaj na dół trochę więcej. Teraz już normalniej. Bo ile my mamy prowincji do obstawienia? No, trochę mamy. Nie tak mało. Dobra. Nie lubię wystawiać dużej ilości armii w jednym momencie, bo ciężko się połapać trochę. 40 tysięcy. No i skąd ja mam wam wyczarować? Stąd musi płynąć. 13. Ujdzie.
Tu i tu. Dobra. A was już pójdę w te inwestycje. Dobrze. No. I wypowiadamy kolejną wojnę. Brazylia dalej się bawi z Chile i w sumie im źle idzie. O, Argentyna jeszcze wróciła. No. To dobrze. Wszystko bierzemy tam. O, rebelianci. Tutaj, w środku. O, kilku nawet. No. To dobrze. Brazylia słabsza przynajmniej jest. Dzięki temu. No. I później po Brazylii będzie oczywiście USA. No. I jest wszystko. Czego rebelianci są zwycięzcami? Okej, nie wiem. Nie mam nigdzie rebelii. Dobra, o taką ustawię. Za dużo. No i podbijamy dalej. Ale akurat jak się już ma takie jednostki, to to jest jedyny plus takiej ilości jednostek jest taki, że po prostu łatwo już pokonać nawet duże państwo. To już tak naprawdę tylko formalność. Bo teraz to mógłbym już każdego wasalizować po prostu z tą armią, co posiadamy, nie wiem. Nie wasalizuję, bo mówiłem, że nie będę wasalami i nie robię wasalami. Ile już mamy z wojny? 23%. Boże.
No, rebelianci się buntują, tutaj zaraz wygrają tak naprawdę. To jest ich nowa stolica? Boże, a ja im wejdę zaraz do tej stolicy. Fajną stolicę mieliście. Dobrze wybrana. Ja chyba w żadnym z save'ów nie tworzyłem całego świata, nie podbijałem. Więc chyba też nie walczyłem nigdy z Brazylią, wiecie? Bo robiłem w innych czasach, na innych mapach. Stąd już się da dać. No. Na górze tu nas atakuje jakieś coś małe. Okej. Ciekaw jestem, ja później sobie podliczę, ile odcinków było łącznie z serii z podbijania świata. No naprawdę ci rebelianci musieli teraz akurat upaść. Ta armia to niby skąd się tam wzięła? No, mieli tyle czasu na upadanie. Sobie wybrali, kiedy ja zabrałem stąd całą armię, nie? Bo byłem na tyle łaskawy, że zabrałem stąd wszystko. Aj. Mógłbym całą, jeszcze całej nie będę brać Brazylii, bo za dużo prowincji ma. Chile sobie już ich dokończy, podejrzewam. No ale to będzie wielka wojna z Chile przynajmniej. To będzie troszkę przedłużenie serii przy okazji. Bo ja bym jej nie chciał kończyć na razie. To jak się zaczęło, to trzeba skończyć już wojnę, tak? No ale oni mnie lubią.
I o coś takiego będzie? Dobrze? A jeszcze to chcę połączyć. Żeby móc mieć ładny skraweczek ziemi. No ale czubek przynajmniej udało się zagarnąć. Więc się cieszę. O, do asymilacji coś. 6 prowincji. Coś takiego. Okej. Ile w ogóle mamy tych... Może, jak to się mówiło? Ile mamy... Czego mnie Stany nie lubią nagle? Aj, nie pamiętam, jak to się mówiło. No ile mamy armii, no. Przepraszam. Czy jest ktoś, kto mnie nie lubi? Co jest? No muszę mieć jakichś wrogów. No. 800 tysięcy. Ja nie chcę z Kazachstanem się bić, jak on mi wojnę wypowie. O nie. Nie przemyślałem, tam armii nie ma. Dobra. To oby nas nie zaatakował, nic z tym na razie nie mogę zrobić, bo mam wszystko na froncie powystawiane tutaj. No, cofnij mi jeszcze raz to. Grunt, że się uda. Już widzę, że się uda. O, to sobie już niech Chile weźmie, nie chce mi się tego zajmować. Dobrze, no, bierzesz, lecisz. Grunt, żeby wziąć wszystko.
Jest połączone, ale jeszcze te prowincje by się przydało mieć. No nie, no udało im się uciec. Ja mam nadzieję, że ja nie będę ze 100 jednostkami łazić. Proszę. Jest. Nie uciekli. O tyle. Weź to jeszcze, no weź. Dobrze. 79%. 449 gwiazdek. Można wziąć wszystko. Jejku. Jak to 41? A, bo No. I to się nazywa państwo. 43% świata dopiero. 1700 prowincji z 4000. Oj. Oceanii w ogóle nie mam. No. O, w Brazylii widzę dużo ludzi i w Kanadzie. Ale na Syberii wcale nie lepiej. 54, 53, no, miliony ludzi. Cóż. Jak na ten film, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ja zapisuję gierkę. Mam nadzieję, że wam się podobało. Życzę wam miłego wieczoru. Pa, pa.